Zanim powiem kilka słów o gościnności w kontekście publicznych dysput wyznaniowych, które prowadzono na terenie Korony i Litwy w drugiej połowie szesnastego wieku i w pierwszych dekadach siedemnastego stulecia, zacznę od krótkiego doprecyzowania, o jakich dokładnie przejawach dawnej kultury polemicznej będę mówić. Doprecyzowanie tego rodzaju wydaje się o tyle zasadne, że termin dysputa i oczywiście łaciński termin disputatio bywał używany w omawianym okresie na oznaczenie rzeczywiście organizowanych dysput, ich drukowanych lub rękopiśmiennych opisów, ale niekiedy również pisemnych polemik powstających bez jakiegokolwiek związku z rzeczywistą dysputą. Mianem disputatio określano również traktaty pisane na podobieństwo Disputationes de Controversiis Christianae Fidei Bellarmina. Mnie jednak chodzi w dzisiejszym wystąpieniu o rzeczywiście fizycznie organizowane dysputy odbywające się viva voce przy udziale zgromadzonej publiczności. W ich trakcie ścierali się ze sobą każdorazowo przedstawiciele dwóch różnych wyznań. W języku polskim były to zwykle dysputy katolicko-ariańskie, ewentualnie katolicko-kalwinistyczne. Zdarzało się, że dysputy planowane były jako trójstronne. No, tu dla przykładu dysputa w Lewartowie z trzynastego czternastego stycznia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, jednak nawet wówczas na osobnych sesjach ścierali się ze sobą katolicy i unitarianie oraz katolicy i ewangelicy reformowani. W każdym przypadku zresztą inne były tezy dysput. Nad poprawnym przebiegiem starcia czuwał zawsze moderator, ewentualnie moderatorzy powoływani odrębnie przez każdą ze stron. I w tym sensie będę mówić dzisiaj o fenomenie kultury polemicznej, a nie o literaturze jako takiej, chociaż oczywiście ten fenomen dysput poświadczony jest w tekstach. Dysputa bez wątpienia, będąc formą bezpośredniego spotkania oponentów, miała charakter silnie konfrontacyjny i eksponujący odmienność. Za każdym razem tezy dotyczyły wyłącznie kwestii spornych między poszczególnymi wyznaniami, uchwytywały różnice nauk zbawiennych, jak to mówiono. W przypadku katolików i arian najczęściej kontrowersją było przedwieczne bóstwo Chrystusa. Ewentualnie spór dotyczył, jak to określają źródła, no, Trójcy Świętej, co w pewnym sensie tak sprowadzało się koniec końców do uznawania lub nie boskości Chrystusa, bo bez akceptacji preegzystencji Chrystusa nie można przecież mówić o jego wspólnej naturze z Bogiem Ojcem. Z kolei w przypadku dysput między katolikami i ewangelikami reformowanymi tezy zwykle dotyczyły sakramentologii, ewentualnie pochodzenia Kościoła ewangelickiego, prymatu papieża, jak dysputa wileńska z drugiego czerwca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Łatwo można byłoby spojrzeć na dysputę w perspektywie dialektycznej jako przeciwstawiającą sobie sądy sprzeczne, ale traktowane równorzędnie. Czyli jakieś jedno twierdzenie, Chrystus jest Bóg przedwieczny, prawda, versus twierdzenie, Chrystus nie jest Bóg przedwieczny. Uważam jednak, że jeżeli uwzględnimy okres czasowy, okoliczności historyczne, w których publiczne dysputy wyznaniowe były organizowane w Rzeczypospolitej obojga narodów, to te dwie przykładowe tezy okażą się wcale nie tak równorzędne. Jedna z nich będzie tezą o większym stopniu akceptowalności, prawda, taką tezą naszą, swojską w pewnym sensie, metaforycznie oczywiście. Druga natomiast obcą, w jakimś sensie wywrotową, zagrażającą. Co z tego jednak wynika dla problemu gościnności? Zauważmy, że równocześnie i niejako mimo swojej silnie kontrowersyjnej natury, dysputa dzięki sobie właściwej dialektycznej metodzie oraz zasadom w źródłach określanym jako leges disputationis albo kondycyje, albo kautie, pozwalała na tworzenie akceptujących warunków dla odmienności. Tak możemy na to spojrzeć. Nie wiem, przynajmniej takie spojrzenie proponuję. W sytuacji ostrego sporu dysputa usiłowała zagwarantować bezpieczną i stabilną relację między ideowo skrajnie odmiennymi stanowiskami, w rzeczywistości między tym, co, uwzględniając kontekst historyczny i rozwoju reformacji, tym, co ideowo dominujące, a tym, co ideowo obce, mniejszościowe, ale też, prawda, z wszystkimi konsekwencjami, które z tego wynikają. Można więc spojrzeć na dysputę jako na szczególną formę gościnności, na taką, oczywiście metaforycznie, na taką formę prowadzenia sporu, w ramach której obie strony mimo teologicznego, dogmatycznego konfliktu, i to bardzo silnego, świadomie wyrzekają się wrogości wobec siebie. Po to zresztą powoływano moderatorów, aby gwarantowali oni uczciwy przebieg starcia. W przypadku bardziej uroczystych dysput właśnie było nawet kilku tych moderatorów, przy czym zawsze dbano, by każda ze stron była równorzędnie reprezentowana. Powoływanie moderatorów oraz odczytywanie przed spotkaniem zasad dysputowania uznać można za rodzaj formalnego rozwiązania mającego przeciwdziałać stronniczości i agresji i tworzyć atmosferę umożliwiającą bezpieczne spotkanie wrogo nastawionym stronom. Teraz przytoczę króciutko przykłady takich zasad dysputowania, takich kautii zabezpieczających oponentów. Mogły one się pojawiać w bardzo syntetycznej formule, na przykład punkt pierwszy, aby żaden żadnemu nie przymawiał. Punkt drugi, aby krótko odpowiadał. Punkt trzeci, aby żaden w żadnego rzecz się nie wrywał, co oboja strona pochwaliła. To był akurat przykład z takiej dysputy mającej miejsce na Litwie w styczniu tysiąc sześćset szesnastego roku w Nowogródku. To była jezuicko-kalwinistyczna dysputa. Innym razem te kondycje były znacznie bardziej rozwinięte i wyliczane szczegółowo. Na przykład jak to miało miejsce przed dysputą w Wilnie, jest bardzo taką dużą, skupiającą olbrzymie audytorium z drugiego czerwca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ona była inspirowana przez Krzysztofa Radziwiłła Pioruna, wojewodę wileńskiego, gdzie ten sposób i porządek mówienia przed samym starciem został publicznie odczytany przez jednego z naznaczonych moderatorów, był nim akurat Lew Sapieha, kanclerz Wielkiego Księstwa Litewskiego. I tam było pięć punktów. Aby dwa dysputatorowie mówili, a nikt się inszy nie wtrącał bez pozwolenia panów moderatorów. Aby sami panowie ministrowie argumentowali, a inszego na swe miejsce nie kładli, wedle pakta i zezwolenia samych panów ministrów. Niech będą odcięte prefacyje, aklamacje, kazania i wszelkie długie mowy, ale raczej krótkim argumentem rzecz zawiązać, co służy i do pojęcia, i do zbudowania. Dowody mają być z Pisma Świętego, a jeśli panowie ministrowie chcą, ex patribus, to im wolno, ale mają też ich testimonia przeciwko sobie przyjmować. Mają panowie ministrowie direkte przeciwko podanym artykułom mówić, a nie inszą rzecz wtrącać, aż to, co podano pierwej odprawiwszy. Czy jednak udawało się realizować te zasady w praktyce? Nie jest tu bez znaczenia fakt, że jeśli odwołamy się do zaproponowanej przez Janusza Tazbira periodyzacji okresu reformacji w Koronie i w Litwie, czas, kiedy publiczne dysputy wyznaniowe organizowane były z największą intensywnością, przypada dopiero na schyłkowy etap rozwoju ruchu reformacyjnego, bo etap ten nastąpił po etapie kryptoprotestantyzmu, który Tazbir tam wyznacza na lata tysiąc pięćset osiemnaście do tysiąc pięćset czterdzieści osiem, aż do śmierci Zygmunta Starego, a następnym etapem to miał być etap intensywnych walk szlacheckich zwolenników reformacji z Kościołem katolickim o wpływy w kraju. Zakończony ten etap został przegraną szlachty i to jest moment do tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. I okres schyłkowy obejmuje lata pomiędzy rokiem uchwalenia Konfederacji Warszawskiej tysiąc pięćset siedemdziesiąty trzeci a zwołaniem do Torunia Generalnego Synodu Wszystkich Odłamów Protestantyzmu w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, który zakończył według Tazbira zasadniczo dzieje reformacji w Polsce i w tym czasie już ten impet ruchu reformacyjnego się wytracił. Oczywiście no to jest taki rodzaj zaproponowanego podziału. W tym okresie oczywiście pozycja Kościoła katolickiego konsekwentnie się umacniała, między innymi dzięki intensywnej działalności jezuitów organizacyjnej, apologetycznej. I właśnie jezuici mieli swój kluczowy udział w rozkwicie formy, jaką była publiczna dysputa wyznaniowa. Na takiej, gdybyśmy spojrzeli na taką geograficzną mapę dysput, wyraźnie zarysowują się tam trzy wyjątkowo aktywne ośrodki. To jest Poznań wraz z nieodległym Śmiglem. To jest oczywiście Lublin, ewentualnie też z niedaleko położonym Lubartowem i Wilno, ewentualnie właśnie z Nowogródkiem. W każdym z tych miast publiczne dysputy wyznaniowe albo pojawiły się dokładnie wraz z przybyciem jezuitów, albo uległy takiemu rozkwitowi. I jezuici bardzo chętnie przyjmowali na siebie rolę inicjatorów dysput, uznając je za efektywne narzędzie prowadzenia walki wyznaniowej z innowiercami. W kolegiach organizowano cotygodniowe dysputacje szkolne dotyczące treści różnych przedmiotów, w tym również kontrowersji dogmatycznych, oraz dwa razy do roku dysputy uroczyste, na które zapraszano gości spoza kolegium, księży, mieszczan, katolicką, równowierczą szlachtę. Wcześniej upubliczniano drukowane tezy, assertiones.
Inicjując dysputy, jezuici stawali tym samym ich gospodarzami, już nie w sensie metaforycznym, ale dosłownym. Działo się tak zarówno ze względu na fakt prowokowania dysputy, jak i ze względu na przestrzeń, w której te dysputy organizowano. Najczęściej były to kościoły zakonne lub kolegia. Zresztą na początku zaistnienia w Rzeczypospolitej no, tej formy dysputy publicznej, czyli w latach powiedzmy siedemdziesiątych szesnastego wieku, przełożeni nie zezwalali zakonnikom na wstawanie do dysput poza tymi dwoma akceptowanymi przestrzeniami, czyli poza kolegiami, poza kościołami zakonnymi, podobnie jak początkowo nie udzielano zgody na dysputowanie w języku innym niż łaciński. Zdarzało się i to nierzadko, że status gospodarza bywał przez jezuitów nieuczciwie wykorzystywany na ich własną korzyść. Dla przykładu w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym szóstym podczas dysputy w Lublinie z Arianinem Janem Niemojewskim jezuici manipulowali umiejscowieniem dysputantów w przestrzeni kościoła, zapewniając własnemu reprezentantowi przewagę. Był nim wówczas Justus Raab, który zajął miejsce na podwyższonej kazalnicy, dzięki czemu było go doskonale słychać w całym kościele, podczas gdy unitarian usadzono na zwykłych krzesłach, nie byli dobrze przez to słyszani i nie można ich było wyraźnie zrozumieć. Potem źródło notuje, gdy z Justem jezuitą naszy dysputowali, jezuica z kazalnicy dysputował i wszyscy go mówiącego słyszeć mogli, a naszy na dole na krzesłach siedzieli, których mało ludzi słyszeć mogło. Choć dźwięk mowy słyszeli, ale słów nie rozumieli. W źródłach przytaczane są inne przykłady manipulowania przez jezuitów przestrzenią oraz sposobem prezentowania dysputantów podczas starcia. Przykładowo w pierwszym dniu dysputy w Lewartowie, to jest trzynastego stycznia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, jezuita Adrian Radzymiński miał zasiadać na wysokim i zdobionym krześle, siedział na miejscu wyniosłym, na krześle zielonym senatorskim, na którym też było aksamitne wezgłowie. To krzesło było podesłane suknem czerwonym. A równocześnie reprezentantowi Arian, ówczesnemu rektorowi szkoły unitariańskiej w Lewartowie Wojciechowi z Kalisza, kazano opuścić swe miejsce, stać przed jezuitą. W ariańskich źródłach ów fakt wywołał uzasadnione pretensje, toć wprawdzie tak było, że mu rektorowi ksiądz Radzymiński miejsce odjął, któremu było naznaczone i przed sobą mu stać na ławce kazał jako żakowi, który tekst recytuje, i chłopu jakiemu swemu, co też i rektor uczynił. Miejsce mu odjęto, przed jezuitą stać kazano, spotwarzono, zelżono i do ludzi w pośmiech podano, zahukano i wyszydzono. Oczywiście to źródło może w taki sposób hiperboliczny pokazywać pewne, pewne elementy, bo jest to źródło ariańskie, ale wydaje się, że sam fakt nie był kwestionowany. Z powodu powtarzających się przypadków stronniczego usadowienia adwersarzy podczas dysput, unitarianie zaczęli otwarcie domagać się równego traktowania. Jan Przylewski, relacjonując z perspektywy katolickiej dysputę zorganizowaną w Lublinie w maju tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, odnotował, że ariański minister, tam dysputantem był Piotr Statorius Młodszy, zasiadał na wysokim krześle, ponieważ nie chciał być niżej niż dysputant jezuicki. Redaktor druku odnotował, że spełniono prośbę Statoriusa, aby ten nie mógł się później słusznie uskarżać.
Faworyzujące jezuitów rozmieszczenie dysputantów nie było jedynym powodem tego, że kościoły katolickie jako przestrzeń publicznych dysput nie cieszyły się entuzjastyczną akceptacją ze strony reprezentantów innych wyznań, no zwłaszcza unitarian. W wielu relacjach braci polskich spotykamy często eksplicytę wyrażone obawy o własne zdrowie, a nawet życie. Dysputy bowiem niejednokrotnie stawały się dla rozemocjonowanego tłumu zachętą do rozruchów skierowanych przeciw różnowiercom, zwłaszcza przeciw właśnie znienawidzonym Arianom. I choć sami dysputatorzy obu stron jednogłośnie deklarowali spokojną chrześcijańską rozmowę, w rzeczywistości groźba zamieszek była niemal zawsze realna. I tak w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Janowi Niemojewskiemu po lubelskiej dyspucie z jezuitami kamieniem na rozejściu po plecach od kogoś dostało się. Na kolejnej dysputacji w Lublinie pięć lat później Arianie zostali obsypani stekiem wyzwisk i pogróżek, a właśnie ich przywódca Niemojewski otrzymał nadto cięgi. Podczas dysputy z katolikiem Hieronimem Powodowskim w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Niemojewski został poważnie poturbowany, przynajmniej tak tu podają badacze i źródła. Wybór zboru na miejsce dysputy nie gwarantował wcale jej spokojnego przebiegu. W przypadku różnowierców status gospodarzy dysputy wcale nie zapewniał bezpieczeństwa. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku podczas spotkania zorganizowanego w Zborze Braci Polskich w Lublinie zanosiło się na rozlew krwi. Dysputa odbyła się przy okazji przybycia do Lublina kardynała Jerzego Radziwiłła w celu inspekcji tamtejszych klasztorów i kościołów. To właśnie katolicy członkowie kardynalskiej świty przybyli tłumnie do zboru. Unitarianie ustąpili im miejsca w budynku, a sami ustawili się na ganku, jednak nie wcale z powodu gościnności, ale by w razie tumultu móc ratować się ucieczką. W środku pozostał tylko Jan Niemojewski, wyznaczony na dysputanta, oraz sześciu innych Arian. Gdy podczas dysputy doszło do argumentacji na temat dwudziestego ósmego wersetu z ósmego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, dworzanin kardynała Hermolaus Ligenza, później podskarbi wielki koronny, nazwał unitarian Turkami i Żydami, na co mu miał odpowiedzieć Krzysztof Lubieniecki, że to trójczacy, tak samo jak Żydzi i Turcy, chcą wierzyć w jednego Boga, pomijając Jezusa Chrystusa, i dlatego bardziej przypominają Turków i Żydów niż chrystianie. Na te słowa Ligenza, bardzo się rozgniewawszy, zaczął unitarianom grozić. O napiętej sytuacji szybko poinformowano kardynała, który postanowił natychmiast interweniować i posłał do pana Jana Ostroroga, wojewody poznańskiego, marszałka trybunalskiego, prosząc, aby co rychle szedł do zboru, a tam pokoju przestrzegał, bo się boi tumultu jakiego. Co też zaraz uczynił pan marszałek i przyszedł do zboru z asystencją wielką, bo miał około siebie do sta człowieka. I gdy posiedział z pół godziny, gdzie dysputatorowie z obu stron ostrzy i chętni, jedni na śmierć rezolucji, drudzy na łapaczki i zohydzenie zboru Bożego z sobą się ostro i gorąco ścierali, rozciął to pan marszałek i koniec dysputacji jej uczynił. Przebiegowi większości dysput towarzyszyły napięcia, dlatego kiedy zdarzała się prawdziwie życzliwa i bezpieczna atmosfera, odnotowywano ten fakt w źródłach.
I ten fakt podkreślano wówczas, jak w przypadku dysputy Jana Stońskiego z Mikołajem Łęczyckim. W spisie dysput ariańskich z tak zwanego rękopisu kołoszwarskiego zamieszczono podziękowania za wszelką ludzkość i uszanowanie, które na ten czas pokazali stronie przeciwnej, tak wielkie, że się temu wszyscy dziwowali. Rozeszli się w pokoju bez wszelkiego niebezpieczeństwa. Większą gościnność, rozumianą jako zawieszenie wrogości wobec tych, którzy są obcy, inni, obserwujemy w przypadku dysput inicjowanych przez osoby świeckie, sympatyzujące oczywiście z którymś z wyznań, a często będące jawnymi protektorami ruchu bądź reformacyjnego lub kontrreformacyjnego. Natomiast wydaje się, że w sytuacji, kiedy właśnie inspiratorem dysputy była osoba świecka, jakaś ta wrogość może mniej dochodziła do głosu. Może tylko jeszcze dodam, że pewną specyfiką publicznych dysput wyznaniowych w Rzeczypospolitej obojga narodów stanowi fakt, że nie stały się one nigdy przedmiotem tak ścisłej kontroli, jak to miało miejsce w Anglii, Francji czy w Niemczech. W atmosferze tolerancji wyznaniowej, gwarantowanej quasi-konstytucyjnie przez akt Konfederacji Warszawskiej, te dysputy były inicjowane rzeczywiście z dużą swobodą. One też miały właśnie różnych inspiratorów swoich i też różniły się między sobą rozmachem i też różnego typu audytorium czy różnych rozmiarów audytorium skupiały. Na początku referatu proponowałam spojrzenie na dysputę jako na formę prowadzenia polemiki religijnej, która pozwalała tworzyć akceptujące warunki dla odmienności w sytuacji ostrego sporu, jako na formę, w ramach której usiłowano zagwarantować bezpieczną i stabilną relację między ideowo swoim i ideowo obcym. I co więcej, starano się to czynić w sposób systematyczny, taki formalizowany, wprowadzając swego rodzaju kodeks w postaci zasad dysputy oraz strażnika owego kodeksu, którym stawał się moderator. Jednak takie spojrzenia pomija fakt, że owszem, obie strony dysputy, proponent, oponent, dobrowolnie nakładają na siebie ograniczenie, jakim jest wyrzeczenie się wrogości wobec siebie wzajem, jednak wcale nie prowadzi w dalszych krokach do jakiejkolwiek akceptacji inności, do przyglądania się tej inności z względem spokojem i zaciekawieniem. Dysputa tworzy warunki fizycznego bezpieczeństwa dla oponentów, choć jak wiemy z tego, co przeczytałam przed chwilą, różnie to bywało i zawsze była ta groźba tumultu i było zagrożenie jednak fizyczną przemocą, mniej ze strony drugiego dysputanta, prawda, ale bardziej ze strony po prostu tłumu, który gromadził się podczas takich dysput. Czyli dysputa z jednej strony możemy tak ją zobaczyć, że ona tworzy takie warunki bezpieczeństwa, jakiegoś rodzaju życzliwości, jest tam tego rodzaju intencja zabezpieczenia po prostu obu skonfliktowanych stron, ale w sumie tylko po to, by w dalszym kroku skonfrontować te sprzeczne stanowiska i aby następnie za pomocą narzędzi logiki, dialektyki jedno z nich uznać za prawdziwe, a drugie odrzucić jako fałszywe.
Fałszywe mniemanie miało więc przestać istnieć, prawda? Miało być w ogóle usunięte. Dzięki dyspucie wspólnota na powrót, wspólnota religijna miała stać się tak koherentna wyznaniowo. Więc wydaje się, że dysputa z jednej strony ma te elementy, które powodują, że możemy zobaczyć ją jako formę gościnną, z drugiej strony w efekcie i na samym końcu okazywała się bardzo niegościnna i nietolerancyjna dla jakiejkolwiek inności. Dziękuję.